W tym filmiku pokażę, że wykałaczkę albo mały patyczek można wykorzystać do nauki głoski R i do ćwiczeń artykulacyjnych na język nie tylko przez rolowanie, ale również przez ruszanie patyczka językiem. Zaraz Wam pokażę, jak to ćwiczenie wygląda, natomiast muszę tutaj zaznaczyć, że gdy wkładamy i będziemy ruszać tutaj pałeczkę, nie możemy ruszać jednocześnie żuchwą i wargami. Postaraj się, aby ten ruch pionowy i później poziomy był tylko i wyłącznie za pomocą języka. Może nawet to ćwiczenie robić trochę wolniej, ale staraj się, żeby to było bardzo dokładnie. Zobacz. Żeby było trudniej, możesz tutaj tę końcówkę włożyć w jak najmniejszym odcinku.